Ferrata walczył w największej ilości bitew w czasie walk Cezara z Pompejuszem. Na początku służył jako jeden z 6 legionów w Hiszpanii. W czasie wojen galijskich Pompejusz użyczył go Cezarowi. Na ten transfer Katon Młodszy miał zareagować następującymi słowami. Wysłał Cezarowi siłę 6000 ludzi do Galii, o które Cezar nigdy Senatu nie prosił, ani Pompejusz nie uzyskał Senatu zgody. Jako że było to niepewne pod względem lojalności wojsko, Cezar wykorzystywał ich jedynie do działań zabezpieczających na tyłach swojej armii. W roku 50 przed naszą erą szóstka została wycofana z powodu narastających napięć na linii Cezar-Pompejusz. W 49 roku przed naszą erą Ferrata było jednym z tych legionów, które poddały się Cezarowi w Hiszpanii. Parę kohort uciekło jednak do Pompejusza wraz z Afraniuszem i paroma kohortami Legionu IV Skytika. O tym wydarzeniu opowiadam też w jednym z poprzednich odcinków z tej serii. Gdy po bitwie pod Farsalos legioniści Cezara odmówili dalszej walki, ten wysłał ich pod wodzą Marka Antoniusza z powrotem do Italii i dogadał się z szóstym legionem, a ci z chęcią utworzyli trzon jego nowej, zreorganizowanej armii. Bitwa pod Dyrrachium pokazała prawdziwe męstwo Ferraty. Wspomina o tym Swetoniusz. Jedna kohorta szóstego legionu, rozmieszczona w wysuniętym forcie przez kilka godzin, powstrzymywała 4 legiony Pompejusza, przy czym prawie każdy z nich został ranny od chmury wrogich strzał. 130 tysięcy z nich znaleziono później na wałach fortu. To głównie siła legionistów Ferraty decydowała o zwycięskich kampaniach w Egipcie przeciwko Ptolemeuszom, w Poncie przeciwko Farnakesowi II i w Hiszpanii przeciwko synom Pompejusza. To właśnie po szybkiej kampanii w Poncie i bitwie pod Zelą legioniści szóstki przeszli pośrednio do legend historii, gdy Cezar, pisząc list do Senatu podsumowujący jego wojnę, napisał Veni Vidi Vici. Mimo że pod Zelą z legionu pozostało już tylko 1000 żołnierzy, to i tak byli oni krytycznym elementem w zdobyciu zwycięstwa. To właśnie ich odwaga, waleczność i determinacja w czasie służby pod dowództwem Cezara sprawiła, że na szóstkę zaczęto mówić pancerniki. Po tym zwycięstwie weterani otrzymali na emeryturę ziemię w Arles w Italii. Po śmierci Cezara Ferrata został odnowiony przez Lepidusa, który oddał go swojemu koledze i od tamtej pory, czyli 43 roku przed naszą erą, legion był wierny Markowi Antoniuszowi aż do Akcjum. Po bitwie pod Filippi część legionistów szóstki zdecydowała się przejść na emeryturę w nowej kolonii pod Benevento. Reszta popłynęła do Judei, gdzie pomogli Herodowi Wielkiemu zyskać tron oraz brali udział w nieszczęśliwej kampanii przeciwko Partom. Po Akcjum legion został wcielony do armii Augusta i wysłany już na stałe do Syrii, gdzie jego pierwszą bazą przez kolejne półtora wieku była Rafanea. W 20 roku przed naszą erą Tyberiusz wykorzystał m.in. Ferratę do pokazu siły i odzyskania od Partów utraconych przez Krassusa orłów legionowych. W czwartym roku przed naszą erą doszło do buntu w Judei po śmierci Heroda i szóstka została wykorzystana do jego stłumienia przez ówczesnego gubernatora Syrii, niesławnego Warusa.
W 58 roku naszej ery Korbulon wykorzystał Ferratę do swojej spektakularnej kampanii w Armenii, gdzie legioniści zdobyli obydwie stolice kraju i osadzili na tronie prorzymskiego króla Tigranesa. Ferrata wziął też udział w udanej kampanii odwetowej ponownie w Armenii w 63 roku. Szóstka stacjonowała przez jakiś czas w Armenii. W 66 roku Legion oddelegował 4 kohorty, które zginęły w tragicznym marszu Gallusa na Jerozolimę po wybuchu powstania żydowskiego. O tym wydarzeniu również opowiadam w poprzednich materiałach o legionach trzecim Galika i czwartym Skytika. Ta wstydliwa porażka sprawiła, że legion na pewien czas był niepewny w oczach gubernatorów. Ważniejszym wydarzeniem, w którym brał udział Ferrata, był marsz gubernatora Syrii Mucjanusza na Rzym, by osadzić na tronie Wespazjana w 69 roku. W czasie marszu na stolicę szóstka pokonała i rozgromiła nacierających Scytów w Mezji, którzy chcieli wykorzystać zamęt wojny domowej. Już rok później Ferrata powrócił do Rafanei. W 72 roku legion uczestniczył w zdobyciu i przyłączeniu do cesarstwa Królestwa Komagenii. Legion brał udział w wyprawie Trajana na Partię w latach 111-116, a po powrocie założył nową bazę w Kaparkotna w Galilei. W 119 roku szóstka została tymczasowo przeniesiona na rok do Arabii, a w latach 132-136 legion tłumił trzecie już w swojej historii powstanie żydowskie. Po śmierci Pertynaksa w 193 roku Ferrata poparł pretensje Sewera, pomimo tego, że Pescenniusz był znacznie bliżej. Za ten akt wsparcia legion uzyskał tytuł Fidelis Constans. Prawdopodobnie doszło wtedy w Syrii do mikrowojny domowej, kiedy jedyne dwa legiony w prowincji walczyły przeciwko sobie. Największymi budowlami legionu był kanał pod Antiochią, akwedukt Cezarei i droga w Afryce. Jednakże ruchy Ferraty są w zasadzie mało znane i owiane sporą tajemnicą. Najdalszym posterunkiem obsadzonym oddziałami z Ferraty był ten na wyspach Farasan na Morzu Czerwonym. Niemal pewnym jest, że Legio Sextus Ferrata brał czynny udział we wschodnich walkach cesarstwa w III i IV wieku. Jednakże żadne wzmianki z tego okresu się nie zachowały. Legion nie widnieje w Notitia Dignitatum, możemy więc założyć, że w roku 395 przestał już istnieć. Jednak czy było to spowodowane przełączeniem jednostek do innych legionów, czy rozwiązaniem, czy też unicestwieniem ze strony wroga, nie jest to możliwe do ustalenia.